Hejka kochani, witam Was w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj przychodzę znowu do Was z recenzją kolejnej nisko przetworzonej karmy. Omówimy sobie karmy wekowane, ale powiem Wam, że ja nie jestem w stanie wymówić nazwy tej firmy, więc będę się posługiwała tłumaczem.
Słodycze.
Nie.
Schlemmermaul,
Schlemmermaul. <laughs> Dobra, chyba coś takiego.
Schlemmermaul,
Schlemmermaul. Dobra, po prostu będziemy mówić weki ze złotą zakrętką z Amazonia Zoo. <laughs> Zapraszam do oglądania. Słuchajcie, te weki, jak i inne nisko przetworzone karmy znajdziecie w sklepie Amazonia Zoo, więc zachęcam do zaglądania tam. No dobrze, więc karmę, którą będziemy dzisiaj omawiać, właściwie zaliczamy do tak zwanych mokrych karm. Natomiast bardzo często, gdy pada określenie mokre karmy, no to wszyscy myślą, wiecie, o puszkach, o konserwach. Natomiast to jest błąd, ponieważ wśród mokrych karm mamy także bardzo fajne, nisko przetworzone opcje, takie jak na przykład karmy wekowane, czyli karmy wekowane, takie karmy w słoiczkach, one są po prostu gotowane, te surowce są gotowane, a następnie po prostu jest zawekowany, tak jakbyście zawekowali obiad. Więc jest to doskonały sposób na przechowywanie żywności. Te karmy są bardzo też smakowite, no ale niestety minusem tych karm jest cena. To niestety jest dosyć bolesne. Cena takiego jednego słoiczka 400-gramowego to jest 30 zł, więc no niestety jest to na pewno minus tej karmy, natomiast no za jakość po prostu się płaci. Zaraz przejdziemy do składu, ale właśnie na początku chciałam podkreślić, że jest to karma nisko przetworzona. Tutaj te surowce są po prostu gotowane, następnie wekowane, nie jest to pakowane do puszek. Ja nie jestem fanką podawania psu pokarmu z puszek, ponieważ puszki zawierają bisfenol, który może przenikać do żywności i no nie, jakby żywienie psa konserwami jakoś w ogóle mi to nie gra. Też zobaczcie, że jeżeli karmimy dzieci, mamy takie słoiczki dla dzieci, no to właśnie to są zawsze słoiczki, nigdy konserwy, tak? Nikt by nie pomyślał, żeby dawać dziecku dzień w dzień konserwy, po prostu produkty z puszek, więc ja nie jestem fanką podawania psiakom pokarmu z puszek. Takie weki to jest zdecydowanie, zdecydowanie lepsza opcja. To jest niemal jak domowa dieta, tak? To jest coś, co właściwie bylibyście w stanie zrobić w domu. No i właśnie jest to produkt bardzo, bardzo nisko przetworzony. Też te karmy nie wymagają dodatku konserwantów, ponieważ tutaj po prostu to wekowanie konserwuje nam produkt. No więc naprawdę karmy wekowane mają mnóstwo, mnóstwo plusów. Właściwie chyba jedynym tak naprawdę minusem jest niestety ta cena. Natomiast no płaci się naprawdę za jakość. Produkty z tej firmy, właśnie z tej, <laughs> są, słuchajcie, ręcznie robione, czyli to nie jest masowa produkcja, wiecie, w jakiejś fabryce, normalnie stoją za tym ludzie, więc to też zawsze oczywiście na plus.
Schlemmermaul,
Produkty są jakości, te surowce są jakości human grade, no naprawdę jest to najwyższa jakość. Jest to niemiecka karma, tak jak Wam mówiłam, znajdziecie ją w Amazonia Zoo.
Smaków jest bardzo dużo i te smaki też między sobą się różnią. Zaraz omówimy inne, natomiast ja tutaj mam przed sobą wołowinę. I słuchajcie, zerknijmy na skład. Generalnie są to karmy pełnoporcjowe, tak? To nie jest karma uzupełniająca, to jest normalnie karma pełnoporcjowa, czyli taka, która nie wymaga żadnych dodatkowych suplementów. Jeżeli chodzi o skład, 67,5% wołowiny z mięśni, serca i wątroby, czyli no idealnie. Tak mamy na pierwszym <laughs> na pierwszym miejscu mięso mięśniowe, potem mamy serce i wątrobę. Właśnie jakbym tak miała wybierać takie najważniejsze podroby, to właśnie wątroba i serca są według mnie najcenniejszymi podrobami. No więc właśnie tutaj super, że znajdują się właśnie te podroby w tej karmie. Wiadomo, dodatek żołądków, czy ozorków, czy nie wiem, płuc też może być wartościowy, no bo to też, wiecie, jest źródło kolagenu i tak dalej. Natomiast no to serce, wiecie, koenzym Q10, tauryna, wątroba, no to jest bogactwo witamin, minerałów, więc no te dwa podroby są tutaj tak idealnie dobrane, to są właśnie te najważniejsze. Dalej w składzie mamy 12,5% marchwi. Bardzo fajny dodatek, marchewka jest bardzo wartościowa, bardzo taka łagodna dla układu pokarmowego psa. Tutaj jest tej ilości 12%, to jest w porządku, jest to, wiecie, gotowana marchewka, więc jest dobrze strawna. Też wiele psów po prostu lubi smak marchewki, ponieważ ona jest słodkawa, więc fajny dodatek. Dalej mamy 12,5% ziemniaków, czyli tutaj mamy taki element, powiedzmy, tego zapychacza. Podejrzewam, że gdyby nie było tych ziemniaków, cena takiego słoiczka byłaby jeszcze, jeszcze wyższa. No, więc tutaj, wiecie, producent musi wypośrodkować jakby swoje możliwości względem jakby ceny, którą potem będzie oferował. Wiecie, w takim idealnym świecie lepiej by było, gdyby zamiast tych ziemniaków były chociażby bataty, albo dynia, albo mieszanka innych warzyw, jakiś brokuł, kalafior, no to to by było idealnie. Natomiast no, są te ziemniaki, jest ich 12%. Mogłoby ich nie być, ale wiecie, ja to często mówię, że nie ma czegoś takiego jak karma idealna. Dalej mamy 5% bulionu, 1,3% oleju z łososia. Dalej mamy proszek ze skorupek jaj i mąka wodorostów. I to jest koniec składu. Więc tutaj no naprawdę to jest niemal tak, jakbyście sami przygotowywali psu posiłek w domu. Tak, nie ma tutaj żadnych takich sztucznych dodatków. Jako źródło omek jest olej z łososia, jako źródło wapnia są skorupki jaj, jako źródło jodu są wodorosty, więc no naprawdę rewelacyjnie. Wilgotność to jest 71,2%, więc no też idealna. Właśnie o takiej wilgotności psy powinny spożywać pokarm. Generalnie te karmy nie zawierają żadnych konserwantów, żadnych, wiecie, ubocznych produktów, czy to pochodzenia zwierzęcego, czy roślinnego, żadnych takich, powiedzmy, syfów tutaj nie znajdziecie. To są naprawdę takie wyselekcjonowane składniki, no bardzo, bardzo dobrej jakości pokarm. Nie ma też żadnych substancji zagęszczających i producent podaje, że jest to karma dla psów w każdym wieku. Generalnie znajdziecie najróżniejsze smaki. Tutaj jeszcze mam dla przykładu smak taki rybny. Tutaj mamy wersję ze szprotkami i zerknijmy teraz na skład. 67,5% szprot, dalej mamy 12,5% marchewka, dalej mamy 11,5% ryż, 5% bulion, potem mamy olej z łososia, mączka z wodorostów morskich, proszek ze skorupek jaj, czerwone algi i to jest koniec składu. Czyli tutaj mamy, powiedzmy, jako ten zapychacz trochę ryżu dodanego i znowu w takim idealnym świecie, no fajnie jakby tego ryżu nie było, natomiast biorąc wszystko inne pod uwagę, proces produkcji, pozostałe składniki, to, że nie ma konserwantów, to, że są składniki jakości human grade i tak dalej, i tak dalej, no to już na ten jeden minus, myślę, można przymknąć oko. No jeszcze dobra, tym minusem jest też cena, ale wiecie, no naprawdę ciężko jest znaleźć, według mnie właściwie nie istnieją takie karmy idealne, więc no jest ten ryż, ale to jest tylko 11% i tak jak mówię, biorąc pod uwagę te inne rzeczy, można na to przymknąć oko. No i właśnie, ten skład jest znowu bardzo prosty, bardzo krótki i tutaj te weki, one są określane jako single protein, czyli są, wiecie, jest jeden rodzaj białka jakby w jednym słoiku, więc jeżeli psiak jest na diecie eliminacyjnej, no to można śmiało tutaj z tym próbować. Natomiast pamiętajcie, że jeżeli macie psiaka zdrowego, no to też nie ma co opierać diety na jednym smaku, tylko wtedy takimi smakami sobie rotujemy. Te smaki też między sobą różnią się tłustością, więc warto nimi rotować, dopasować po prostu do aktualnych potrzeb psa. Tutaj jeszcze takie wątpliwości może budzić ta szprotka, ten szprot, który jest tutaj w tej karmie, ponieważ szprot zawiera tiaminazę, czyli związek antyodżywczy, który rozkłada witaminę B1. Natomiast nie musimy się o to martwić, podając tą karmę, ponieważ to jest karma gotowana, a tiaminaza jest wrażliwa na działanie wysokich temperatur. Więc w momencie, kiedy podajemy rybę, która zawiera tiaminazę, ale ta ryba jest potem obrabiana termicznie, no to nie ma żadnego problemu, nic się nie dzieje, ta tiaminaza jest niszczona i tutaj wchłanianie witaminy B1 nie będzie w żaden sposób zaburzone. Z tej karmy znajdziecie też na przykład skład czysta konina. Ja tu patrzę w dół, bo mam przed sobą laptopa i tutaj przeczytam Wam skład. Konina W tym mięso mięśniowe, dalej serca, wątroba i cała ta konina to jest 94% takiego słoiczka i do tego jest dodana tylko woda i czerwone algi morskie. Więc wtedy mamy praktycznie taką czystą koninę, tylko zwróćcie wtedy uwagę na to, że wtedy to już nie jest karma pełnoporcjowa, no bo chociażby brakuje nam tutaj suplementu kwasów tłuszczowych omega-3 albo źródła wapnia. Więc jeżeli będziecie zamawiać tę karmę, to zawsze sobie zerknijcie właśnie na Amazonia Zoo, jest zakładka przy każdej karmie informacje dodatkowe i tam znajduje się informacja, jaki to jest rodzaj karmy, czy pełnoporcjowa, czy uzupełniająca. Z innych smaków jest też wersja na przykład z kurczakiem. Tutaj kurczak stanowi 67,5%, w tym mamy mięso mięśniowe, dalej serca, wątroba, czyli te podroby się powtarzają, są właśnie tutaj widzę wybierane te właśnie takie najważniejsze. Dalej mamy marchewka, ryż, bulion, olej z łososia, mączka z alg morskich, sproszkowane skorupki jaj, więc znowu prosty skład, te składy są bardzo powtarzalne. Więc podsumowując, mega ciekawa karma, jest to niemal tak, jakbyście sami w domu gotowali posiłek, tylko tu macie już gotowe i odpowiednio zbilansowane, więc jest to bardzo wygodne. Minusem no jest ta cena, tak? Jeżeli mamy małego pieska, który taki słoik będzie jadł 2 dni, myślę, że 3 dni coś takiego otwarte postoi w lodówce, no ale raczej nie dłużej, no to może przy małym piesku jakby jest to do przejścia, natomiast przy dużym psie, no to już tutaj robią się spore wydatki. Natomiast znowu pamiętajcie, że nisko przetworzone karmy możecie stosować jako urozmaicenie diety i na przykład, nie wiem, 2 dni w tygodniu zamiast karmy, którą na co dzień dostaje wasz pies, jakiejś suchej na przykład, właśnie podać taką karmę lepszej jakości, nisko przetworzoną i to już będzie ogromny plus i ogromny jakby krok ku zdrowszej diecie psa. No zawsze lepiej jest te 2 dni mieć zdrową dietę, niż przez cały tydzień jeść coś takiego, wiecie, średniego. Więc jak najbardziej takie nisko przetworzone karmy mogą stanowić pewnego rodzaju urozmaicenie diety. To jest świetna, świetna opcja też na takie stopniowe poprawianie diety psa. Wiadomo, gdy mamy większego psa, no to karmienie go wyłącznie takimi wekami właśnie będzie ciężkie do udźwignięcia finansowo, więc tutaj no, domowa dieta, po prostu samodzielne szykowanie posiłków, no wygrywa. To na pewno wyjdzie taniej. Na pewno wyjdzie taniej robienie barfa niż karmienie psa, szczególnie dużego, tego typu karmą. Pamiętajcie też o tym, żeby rotować smakami, żeby nie opierać się tylko na jednym rodzaju. To jest bardzo ważne, żeby ta dieta była urozmaicona. No dobrze, słuchajcie, to teraz czas otworzyć tą karmę, zobaczyć konsystencję i dać do spróbowania moim dziewczynkom. Tak się zastanawiam, którą otworzyć, ale może pójdziemy w tą wołowinę. Nie wiem, czy dam radę odkręcić ten słoik.
O, poszło. O jacie. Pachnie naprawdę pięknie. Wiecie co, aż tak sobie pomyślałam, że wystarczyłoby kupić kopytka, no albo zrobić, ale właśnie kopytka takie lekko podsmażone i z takim gulaszem, bo to jest właśnie jak taki gulasz. Pięknie pachnie, po prostu no jak obiad u babci. Bardzo ładnie pachnie i zdecydowanie jest to zupełnie inny zapach niż takie karmy w puszkach, niż po prostu konserwy. No po prostu czuć różnicę i <laughs> naprawdę aż sama mam ochotę to zjeść. Generalnie nie wygląda to najpiękniej, jak możecie tutaj zobaczyć. Ja też Wam porobię przebitki, bo nie wiem, czy teraz ostrość złapało. Nie wygląda to najpiękniej, ale no, czy jedzenie dla psa ma wyglądać pięknie? No nie, liczy się skład, liczy się jakość, liczy się proces przetwarzania tego, a już jak to wygląda, to sprawa drugorzędna. No dobra, słuchajcie, to lecimy do kuchni, zanurzymy łyżkę w tym słoiku, zobaczymy, jaka jest dokładnie konsystencja i dam dziewczynkom na spróbowanie. Zobaczymy, czy przejdzie ta karma test smaku, ale myślę, że bez problemu, bo no mówię, sama bym ją chętnie zjadła.
No dobra, kochani, witam Was w kuchni. Już tutaj Nelcia do mnie przyszła. <laughs> Czuję ten zapach. No dobra, słuchajcie, zanurzamy łyżkę. O, jest mięciutkie, <laughs> bardzo mięciutkie. I tutaj wręcz, zobaczcie, widać kawałki jakby tych rzeczy, które są w karmie. To był, czekajcie, smak z tymi ziemniakami. Więc tutaj widać kawałek ziemniaka, kawałek marchewki i oczywiście kawałki mięsa. O, tu zobaczcie, jakie ładne mięsko. Dosyć sporo się wydaje tych warzyw, ale konsystencja jest naprawdę fajna, właśnie wszystko jest tak pokrojone w kostkę, no właśnie niemal tak, jakbyście sami szykowali posiłek dla psa w domu. Dobra, jak widzicie, tej marchewki jest całkiem sporo, tych ziemniaczków też, no bo ich, przypomnijmy sobie ten skład. Tutaj było 12,5 marchewki i 12,5 ziemniaków. No tak, czyli właściwie 1/4 to są te warzywa. No znowu mogłoby być troszeczkę mniej tych warzyw, no ale widzieliście, jest na przykład ten smak z koniną, gdzie warzyw nie było w ogóle. No myślę, słuchajcie, że gdyby tutaj było mniej warzyw, to ta cena byłaby no jeszcze bardziej zaporowa, więc tutaj wiecie, producent musi też właśnie dostosować się do rynku po prostu. No dobra, tak wygląda ta karma. Bardzo zachęcająco. Tutaj nie wiem, czy widzicie, ale też koty podeszły <laughs> i są bardzo zainteresowane. Myślę, że jeżeli chodzi o test smaku, to no po prostu to będzie wciągnięte i przez Nelę, i przez Sophie, ale zobaczmy jeszcze dla pewności. No dobra, jak widzicie, znika po prostu w sekundy, więc no bardzo atrakcyjna smakowo karma. No to słuchajcie, teraz zobaczymy, jak Sofisi będzie smakowało.
No jak widzicie, zero wybrzydzania, od razu <laughs> zaczęła jeść. No dobrze, więc test smakowitości myślę, że zaliczony. I Nelcia od razu zjadła i tutaj Sophie też. Sophie jest bardziej wybredna, ale widzicie, nie ma problemu. Mam nadzieję, że te odcinki z recenzjami nisko przetworzonych karm Wam się podobają. Dzięki dzisiaj za oglądanie. Pamiętajcie, że ranking karm nisko przetworzonych znajdziecie w moim e-booku Żywienie psa, jak wybrać najlepszą karmę. E-book znajdziecie na mojej stronie www.psiglos.pl. Dzisiaj Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już jutro. Pa, pa!